Hej, cześć, dzień dobry, witamy bardzo serdecznie w kolejnym vlogu z Polski. Dzień dobry, panie Marcinie. Dzień dobry, jak się czujesz?
Mam kawę.
Dzisiaj, słuchajcie, już dwa zwycięstwa o poranku. Byliśmy na pobraniu krwi, a teraz lecimy do trychologa, do Bydgoszczy, ale słuchajcie, udało mi się, udało mi się znaleźć, zdobyć, wykminić, ogarnąć wizytę paszportową dla pana Marcina, więc ogromne brawa dla mnie. Udało mi się.
Brawo.
Proszę, proszę, wszystko dla ciebie, wszystko dla ciebie. Marcin nie mógł, ja potrafię, ja potrafię takie rzeczy. Widzisz, trzeba tylko, trzeba tylko szukać. Dobra, lecimy teraz do trychologa. Jeszcze ostatnia sprawa do ogarnięcia i potem już dzień wolny. Cieszysz się?
Mhm.
No, a teraz śniadanko, moi drodzy, jest kawka. W końcu można coś rzucić na ząb. Zapraszam na kolejnego vloga, miłego oglądania. Mamy piękną pogodę. Jest fajnie, jest przyjemnie.
Tak, hot dogi są najlepsze.
Hot dogi są najlepsze. A ja wzięłam sobie e, buraka, burgera. Więc mam nadzieję, że będzie tak dobry jak ostatnio. Nie wiem, dlaczego się śmiejesz, bo buraka, tak? Z nazwy, oczywiście. Smakuje ci twoje śniadanie? Tak, hot dog o której?
Tak, bardzo.
Ósmej? Która jest teraz godzina? Ósma? Ósma trzydzieści? Więc spoko, fajnie jest rano wstać w ogóle.
No trzydzieści dziewięć, tak.
O wiele więcej czasu macie i już mamy tyle zrobione. A dopiero jest ósma, która? Ósma trzydzieści?
Mhm.
Dopiero jest ósma trzydzieści, więc spoko, ja się cieszę jak najbardziej.
trzydzieści dziewięć, no czterdzieści.
No, więc można, można. Życzę wam smacznego, jeśli coś jecie. Zapraszam was na vloga, miłego oglądania, dobrego dnia. My uciekamy dalej. Tak jest.
Tak jest.
Tak jest.
What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I, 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 I wonder what's that like? I, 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 I have got him on my mind, but
To nie będzie jeden z tych vlogów, gdzie będę robić przepiękne przebitki, gdzie będę zastanawiać się, co, jak ugryźć, co wam pokazać i tak dalej. Bo słuchajcie, miało tak być, miało tak być, ale stwierdziłam, jak wróciłam od trychologa, to pomyślałam, że nie, dzisiaj nie nagrywam. Dzisiaj spędzam czas z rodziną, to jest czas dla nas i wyłączam aparat, odstawiam telefon, nie sięgam po niego w ogóle i chcę ten czas spędzić jakościowo, nie przeglądając żadnych mediów społecznościowych, nie przeglądając YouTube'a, nie sięgając po aparat. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie i zrozumiecie.
Ale wiecie, jednak tutaj nie jesteśmy non-stop i fajnie tak czasami się odciąć od wszystkiego i spędzić ten czas tylko z najbliższymi, więc tak właśnie było. Ale teraz już do Was przychodzę, bo wszyscy poszli spać, ja czekam na Marcina, on się kąpie, więc pomyślałam, że jest to idealny moment, aby do Was się odezwać. Zastanawiam się, czy nie usunąć tego materiału, czy w ogóle nie usunę tego vloga, zobaczymy, jeśli się pojawił, to jest, ale chciałam tak na świeżo do Was przyjść z moimi wrażeniami, jeśli chodzi o moją wizytę u trychologa. Posłuchajcie, ja Wam już opowiadałam, nieraz wspominałam, że mam problem z wypadaniem włosów. W ogóle zauważyliście, dzisiaj mam o wiele więcej energii, wyspałam się i mimo, że już jest wieczór, to cały czas jest dobrze, nie tak jak wczoraj, bo wczoraj był wieczorem dramat. Ale wracając do mojej wizyty, byłam u tej pani, u której byłam w maju w zeszłym roku i bardzo pod-, spodobało mi się jej podejście, bo to jest takie podejście holistyczne, czyli nie wciskamy, e, jakichś zabiegów na siłę, nie wciskamy produktów na siłę i to mi się bardzo spodobało już wtedy. Mm, dostałam taką rozpiskę badań, jakie powinnam sobie zrobić przed wizytą, aby, e, pani trycholog mogła spojrzeć na moje zdrowie tak całościowo, bo wiecie, wypadanie włosów nie bierze się znikąd. Wiadomo, że wtedy w organizmie zadziało się coś niefajnego i te włosy po prostu w taki sposób reagują, że wypadają. I co prawda dzisiaj nie miałam wyników, e, swoich badań, bo dzisiaj rano byłam na pobraniu krwi, ale za chwilę je doślę i mam nadzieję, że będą w normie, że wszystko będzie ok, bo jeszcze nie są dostępne, powinnam je dostać jutro albo pojutrze, a raczej zalogować się. W ogóle uwielbiam ten system. Uwielbiam, że mogę sobie wypisać to, co chcę zrobić, idę, to robię. Wprawdzie mój portfel płakał, kiedy płaciłam, ale zdrowie jest najważniejsze i na to nie jest mi żal kasy, serio. Ja wolę być zdrowa i wiedzieć, że wszystko z moim organizmem jest dobrze i wydać te kilkaset złotych i po prostu mieć taki spokój. I tak samo, <laughs> tak samo cisnę Marcina zawsze, żeby się badał, bo to jest mega, mega ważne. I zrobiłam tę rozpiskę, teraz czekam na wyniki. Zobaczymy, zobaczymy, bo jednak włosy cały czas mi wypadają. Co prawda pani trycholog powiedziała, że jest taki bush, baby hair, z czego się ucieszyłam, troszeczkę kamień spadł mi z serca, bo wiecie, ja kiedyś tam wspominałam, że widzę te, nawet wy widzieliście w aparacie, to było widać, że te baby hair są, jednak te włosy cały czas lecą. Dlatego też zdecydowałam się na wizytę i przy okazji zrobiliśmy, w ogóle uwielbiam, to, to nie jest badanie, ale wiecie, kiedy podchodzi, nie wiem, czy byliście na wizycie u trychologa, jeśli nie, to Wam polecam, bo to jest bardzo ciekawe doświadczenie, bardzo fajne doświadczenie i można się wiele, jeśli do dobrego, dobrego trychologa traficie, to można się wiele dowiedzieć. Uwielbiam tę panią, spędziliśmy dzisiaj, o której byłam przed jedenastą chyba, a wyszłam po trzynastej, słuchajcie. Więc serio, ja czuję się zaopiekowana, czuję, że mi został poświęcony czas I te pieniądze, bo czasami jak szłam na przykład do jakiegoś lekarza specjalisty, to była pięciominutowa, dziesięciominutowa konsultacja, wydaliście trzysta złotych, dziękuję, do widzenia, to wszystko. A dzisiaj tak nie było. Nagranie zostało mi przerwane, słuchajcie, odezwę się do Was jutro, opowiem Wam co i jak. Lecę. Na razie, pa!
Witajcie moi drodzy, nowy dzień, nowe możliwości. Dzisiaj pewnie dopiero troszeczkę sobie pogadamy, mam przynajmniej taką nadzieję, chociaż dzisiaj jest czwartek i wracamy do domu, ale to dopiero wieczorem. Od rana, jak widzicie, już jestem w samochodzie. Jest godzina, która w ogóle szósta? Ósma, sorry, ósma jedenaście, o szóstej to ja wstałam. Ósma jedenaście i lecimy na Bydgoszcz, ogarnąć Marcinowi paszport. Potem troszeczkę się pokręcimy. Mam nadzieję, że przy okazji nagramy jeszcze jeden film dzięki Wam. I jeszcze go dzisiaj będę wieczorem montować, ale jakoś dam radę, jakoś dam radę. I też chciałabym wreszcie Wam opowiedzieć o tej wizycie u trychologa, bo wczoraj bezczelnie mi przerwano. Więc powiem Wam co i jak, bo naprawdę jestem zadowolona. W ogóle czuję, jakby to nie była moja skóra na głowie, serio. Ja wiem, jak to zabrzmi, ale ja chyba jeszcze nigdy nie miałam tak czystej skóry głowy. I podoba mi się to, podoba mi się to uczucie. Też e, zmieniamy troszeczkę moją pielęgnację włosów, o której Wam opowiem pewnie w kolejnym vlogu, bo dzisiaj już tych kosmetyków Wam nie pokażę. Ja muszę je sobie wysłać w paczce, bo przyjechaliśmy tylko z plecakami, aby było, e, wiecie, aby było taniej. No, ktoś tam chodzi. Aby było taniej i mm, nie sądziłam, że kupię jakieś kosmetyki, a tu się okazało, że mam nowy peeling i szampon, który Wam pokażę i będę go testować. Zobaczymy, czy się sprawdzi, czy też nie. Miałam badanie, badanie, no pani, pod, pani układała, układała, <laughs> pani sprawdzała pod takim super ekstra mikroskopem skórę głowy i to tak wyglądało okropnie. Powiem Wam, że naprawdę ja wam, ja wam polecam, chociaż raz się przyjść do trychologa i zobaczyć, jak wygląda wasza skóra głowy, wasz skalp, bo można się zdziwić. Ja myślałam, że serio, że dobrze myję włosy, że dobrze myję tę skórę, że ją pielęgnuję, bo ją pielęgnowałam i pielęgnuję cały czas, a okazało się, że mam kilka niedociągnięć. Wiem, że te vlogi z Polski są bardzo chaotyczne, ale mam nadzieję, że mimo to Wam się podobają. Ja, ja jestem, widzicie, tak troszeczkę rozkojarzona, bo dużo się dzieje, ale e, też chcę i Wam poopowiadać, i tutaj pobyć, i no, i jakoś to się kręci. A i jeszcze muszę zrobić sobie dwa zamówienia na Allegro, bo skoro wysyłam paczkę, to mam kilka rzeczy, w sumie zaraz to zrobię nawet, e, to mam kilka rzeczy, e, które chciałabym u siebie w domu jednak mieć, bo słyszałam, że są ekstra i chętnie je na sobie albo w swoim domu po prostu przetestuję, a przydadzą mi się przy okazji porządków wiosennych, do których naprawdę już się przymierzam i nie mogę się doczekać. I w przyszłym tygodniu myślę, że potrzebuję kupić kilka kartonów, bo będę wywozić rzeczy z domu. Widzicie, teraz już poopowiadałam Wam o wszystkim i o niczym. Łapiemy się później. Do zobaczenia.
Jest i kawka, proszę bardzo.
My name and I'm running out of time.
I wish you felt the same, and I
Ja nagrywam w każdej wolnej chwili, serio. Teraz czekam do Marcina. To będzie w ogóle vlog, mam wrażenie, taki samochodowo-piżamowy z Polski, ale kilka aktualizacji, kilka rzeczy, które um, chciałabym wam powiedzieć i o których chcę wspomnieć i w ogóle, po pierwsze, po pierwsze, moi drodzy, spójrzcie, jaką mam przepiękną bluzę dzisiaj. To jest Superdry, mój najnowszy nabytek. Może tutaj odepnę teraz pasy, bo nigdzie jednak nie jadę. I ona jest cudowna. Co prawda miałam małe ale, jeśli chodzi o ten napis, ale powiem wam, że już teraz mi on zupełnie nie przeszkadza. Ma przepiękny taki nudowy kolor. Teraz może nie widać, bo dość mocno świeci słońce. W ogóle ja wychodzę z tego założenia, że mnie ładuje słońce, mnie ładują te promienie słoneczne. Mamy przepiękną pogodę, trafiliśmy na cudowną pogodę w Polsce, za co jestem ogromnie wdzięczna. I w ogóle humor, wiecie, poszybował w górę. No, mimo że dzisiaj wieczorem już wyjeżdżamy, to i tak cieszę się, jak głupi do sera. Cały czas się uśmiecham. No przepięknie, przepięknie to wygląda. Jest cieplutko, jest ładnie, jest ruchliwa ulica obok. No ale dobra, mniejsza z tym. E, po drugie, co ja tam chciałam wam jeszcze powiedzieć? Słuchajcie, o bluzie chciałam wspomnieć i jeszcze kilka rzeczy miałam do obgadania z wami. I teraz wypadło mi to z głowy. Tak, dzisiaj wieczorem wracamy, musimy się spakować. E, uprzedzam, że będzie kilka nowości u mnie na kanale. Tak, znowu będą zakupy, ale ja wam mówiłam, że na wiosnę to troszeczkę szaleję. Na jesień, na zimę podobnie. Mam takie fazy, że chcę dużo zmieniać i dzisiaj chyba jeszcze zamówię sobie takie pudła, kartony do moich wiosennych porządków, bo wspominałam o tym przy wspólnym makijażu, coś takiego, że będę pozbywać się rzeczy, że chcę niektóre rzeczy wywieźć i teraz ostatnio intensywnie, przez ostatnie kilka dni intensywnie o tym myślę i pewnie się już za chwilę za to zabierzemy. Plus ten planer porządkowy również bardzo mnie zmotywuje do tego, aby uporządkować swoją przestrzeń w domu, bo ja chcę, ja chcę to zrobić i myślę, że to będzie jednak proces. Nie zrobię tego jak zwykle w ciągu jednego miesiąca, czyli tylko w marcu, ale będziemy te porządki robić przez kilka kolejnych miesięcy, aż do naszego wyjazdu do Polski, ale chcę je zrobić porządnie, więc myślę, że to będzie dla Was też taka motywacja. Poza tym Wy mówicie, że lubicie, ale Magda jest nakręcona, co? Chyba czuć, że piłam drugą kawę. Poza tym Wy mówicie, że lubicie e, takie filmy em, typu Clean With Me, uporządkuj ze mną przestrzeń, zrób porządki i tak dalej, więc możecie się spodziewać, że tego będzie dość sporo w ciągu kolejnych kilku miesięcy. Ja się teraz przygotowuję na wiosnę, przygotowuję na lato. E, mam nadzieję, że uda mi się w końcu ogarnąć tak przestrzeń, że będę z tego zadowolona i będę mogła czerpać samą przyjemność w spędzaniu czasu w naszym domu plus na tarasie, bo jak widzę tę pogodę, to ja już sobie wyobrażam nasze wyjścia na taras i wygrzewanie się na tym słonku, mimo że w Anglii, ale jednak to słońce zawsze wakacje, tak w okolicach późnej wiosny jest i jest też dość ciepło.
No, jeśli chodzi o nasz urlop w Polsce, a już wiem, o czym miałam wam wspomnieć. Jeśli będziecie mm, starać się składać wniosek paszportowy, to słuchajcie, można to zrobić przez internet i wtedy wchodzicie na stronę bez kolejki, można to zrobić czternaście dni, o ósmej rano musicie wejść i mm, za czternaście dni możecie sobie umówić wizytę, ale trzeba to zrobić tak, macie może pół godziny od ósmej, żeby znaleźć dogodny dla siebie czas, albo jeśli przyjdziecie rano, kiedy urząd jest otwarty, to pani powiedziała Marcinowi, że jest sto numerków, sto takich bilecików i można je pobrać z urzędu. Tak, panie Marcinie?
Słucham?
Tak pani, pani mówiła dzisiaj w urzędzie?
Proszę, schowaj rachunek.
Dziękuję, to jest bardzo ważne. W urzędzie pani mówiła, że jeśli rano przyjdzie się do urzędu, to jest sto bilecików i można wtedy złożyć wniosek paszportowy w Bydgoszczy.
W Bydgoszczy w każdym razie.
Ale wydaje mi się, że każdy urząd ma podobne.
Wiesz, w Bydgoszczy mieli więcej stanowisk. Tam było chyba dziesięć stanowisk czy coś, więc...
A to pra- w sumie masz rację, bo Włocławek czy, czy Toruń to na pewno troszeczkę inaczej wygląda. No ale coś takiego, jest taka możliwość i myślę, że jeśli będziecie, jeśli nie dacie rady umówić się przez internet, to warto z tego skorzystać. A teraz uciekamy dalej.
Tak, bo właśnie dużo ludzi, tak jak my na przykład, się zniechęciliśmy, bo,
Czekaj, muszę pas. No ty się zniechęciłeś, ale Magda uratowała sytuację.
bo, bo, bo właśnie chcieliśmy mieć pewność, że będziemy obsłużeni i tak dalej i byśmy pewnie nie pojechali. Gdybyś ty tego wczoraj nie...
Nie ogarnęła, ale... Mhm. Madzia potrafi. Wiesz, jak to się mówi? Gdzie diabeł nie może?
Ta Madzia poszła.
<laughs> Tak, dokładnie tak. A teraz jedziemy na obiad. I potem, no cóż, już się pakujemy. A muszę się spakować i będę wysyłać paczkę, niestety. Ale mam produkty, które zawierają ponad sto mililitrów, więc muszę to... Znaczy moja mama, poproszę ją bardzo.
Ale pytanie, gdyby butelka była większa, a byłoby tam sto mililitrów, to też to się liczy jako większa butelka, tak?
Tak.
Bo to butelka, nie, pojemnik nie może być większy niż sto mililitrów.
No tak, chyba tak. No a poza tym pojemnik większy niż sto mililitrów raczej nie zmieści ci się do tego, tej kosmetyczki przezroczystej, wiesz? Tak mi się wydaje. Dobra, to my uciekamy i jeszcze dzisiaj na pewno się do Was odezwę.
Like every day, don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name. What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him.
Witamy z angielskiej ziemi.
Tak.
<laughs> Cześć, panie Marcinie.
Cześć.
Jak się czujesz? Ja się dopiero obudziłam, jak samolot wylądował tak naprawdę, więc troszkę pospałam i kark mi zesztywniał, ale już jest dobrze.
Mnie wszystko boli.
Już jest dobrze.
Rzeczywiście, ale mnie wszystko boli.
No.
Ała!
<laughs> E, teraz ogarniamy się, spadamy, bo za pół godziny będzie u nas w domu jedzenie.
To wie, to wie.
<laughs> Zamówiliśmy wcześniej i lecimy. I tak naprawdę ja nie wiem, co powiedziałam, czego nie powiedziałam. Mam nadzieję, że to, co powiedziałam, to wystarczy na dzisiejszego vloga, bo serio. To będzie najbardziej chaotyczny vlog, jakikolwiek nagrałam. Słyszysz?
Mówisz?
Serio, serio mówię, bo pamiętam, wczoraj mi coś tam przerwałeś, chciałam nagrać. Dzisiaj tak ponagrywałam, ale nie wiem, co nagrałam. <laughs> Dzisiaj nagrywam jeszcze jakieś urywki, więc serio. Mam nadzieję, że mimo to i tak miło tutaj spędziliście te kilkanaście minut, albo kilka minut na kanale. Nie mam pojęcia, będę to jutro składać. Jutro też idziemy już do pracy. Pani z bagażem, bo dla nas każdy dzień urlopowy to świętość. Więc jutro do pracy iść trzeba.
Nie odpoczywamy.
Nie, nie, nie ma czasu, nie ma czasu. Więc uciekamy. I jeszcze zobaczymy się pewnie w domu. Jeszcze muszę się rozpakować. A to w sumie chwila, dziesięć minut i będziemy rozpakowani. A wzięłam kilka fajnych rzeczy.
I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I.